Zauważenie problemu to już połowa drogi do jego rozwiązania. W małych sprawach kieruj się rozumem, w wielkich – sercem. Żyjąc dla aprobaty innych, zamykasz się w cudzym więzieniu. Uważaj, niektórzy ludzie zakładają maskę dobroci. Czasem lepiej odpuścić zrozumienie wszystkiego, dla własnego spokoju. Gdy życie rzuca w ciebie kamieniami, zbuduj z nich coś trwałego. Nie mów o swoich planach, pokazuj je działaniem. Uśmiechaj się nawet wtedy, gdy boli, to oznaka siły. Większość słucha, by odpowiedzieć. Ty słuchaj, by zrozumieć. Z złym nastawieniem daleko nie zajedziesz, jak z przebitą oponą. Motywuj się sam, nie czekaj, aż inni cię docenią. Jeśli ktoś ci ufa, nie zawodź tego zaufania. Życie stawia ludzi na twojej drodze, ale to twoje czyny zdecydują, kto przy tobie zostanie. Zawsze wybieraj radość, ona się opłaca. Idź tam, gdzie czujesz spokój i bezpieczeństwo. Jeśli problemem są pieniądze, rozwiązaniem jest praca. Przywiązania i oczekiwania często ranią najmocniej. Skup się na kolejnym kroku, a nie całych schodach. Doceniaj tych, którzy się o ciebie troszczą, zanim będzie za późno. Błędy to najlepsza szkoła, jeśli potrafisz się z nich uczyć. Bądź wierny, ale nie naiwny. Masz przed sobą coś wielkiego, uwierz w to. Nie zapominaj, kim jesteś, nawet gdy inni to zrobią. Nie każdy dzień będzie dobry, ale możesz go dobrze przeżyć. Dystans pokaże, kto naprawdę chce być blisko. Prysznic, świeża pościel i dobry sen potrafią zdziałać cuda. Czasem kilka miłych słów znaczy więcej niż wielki gest.
Porażka to nie wróg, to kierunek. Prawdziwy charakter to robienie właściwych rzeczy, nawet gdy nikt nie patrzy. Otaczaj się ludźmi, którzy bronią cię, gdy cię nie ma. Słuchaj swojego serca bardziej niż tłumu. Nie zdradzaj za dużo o sobie, cisza daje spokój. Wiara w siebie czyni rzeczy możliwymi. Nie możesz zmienić początku, ale możesz zmienić zakończenie. Mędrzec odpowiada na obrazę na dwa sposoby. Milczeniem wobec głupca i rozsądkiem wobec myślącego. Historia powtarza się, bo ludzie nie wyciągają wniosków. Zasługujesz na taką samą miłość i cierpliwość, jaką dajesz innym. Odpocznij, nabierz sił i wróć silniejszy.